Witajcie! Z tej strony Pocisk 7, a to jest już kolejna bitwa z serii Epickie Zwycięstwa. Tym razem zaprezentuję wam oto ten czołg, który można było dostać zapewne z kampanii, a mianowicie to jest T95E6. A tą powtóreczkę przysłał mi kolega bossmanpl z klanu Win, już znany wam bardzo dobrze, już kilka razy występował u mnie, no ale wysłał mi bitewki dosyć sympatyczne, więc je nagrywam bardzo chętnie. No i cóż, zobaczymy, co ten nabytek z kampanii potrafi zrobić. No jak mniemam, no tak, czekajcie, zobaczymy sobie, jak to wygląda. No ta wieża, jakby nie było tego kibla, byłaby zarąbista. Kadłub dosyć ciekawie wygląda. No ciekawy, ciekawy, trochę podobny do E5 może, aczkolwiek no podobny w sensie postury, ale oczywiście ma inne kąciki trochę. No zobaczymy, czy ten kibel na wieży nie będzie gwoździem do trumny tego czołgu, bo pewnie opuszczanie działa to jest dosyć niezłe. Ciekawe, jak tam przeładowanie, nie wiem, nie widzę tutaj. <clears throat> Nie mam informacji na temat tego czołgu. Pierwszy raz widzę go na oczy właściwie, bo jeszcze nie widziałem ani go w bitwie normalnej, <clears throat> ani w ogóle, tak naprawdę. No i to powinien wejść ten strzał, spokojnie. Ale troszkę się skartoflił i niestety nie trafił. Prędkość tego pojazdu jest nie najgorsza. Jest to w ogóle pojazd 10 poziomu. Wow, dopiero teraz to zauważyłem. No to ciekawie. No baczę teraz zostanie w pitol, chyba. Może jednak nie. No opuszczanie działa jest rewelacyjne, już to widzę. Już to widzę, że opuszczanie działa jest rewelacyjne. No tutaj kolega nie trafił nic niestety jeszcze. Oberwał za to i raz dingnął. No, tutaj też ładnie trafił, ale E50 przebił go, spokojnie. Gdzie to poszło? W kadłub, czyli kadłub jest papierowy. Wieża coś tam odbija. Zobaczymy E4. Też nie trafiony strzał. Oj, E4 pokusił się o takiego kalafiora, masakra. Szybkie przeładowanie, z tego co widzę. Obrażenia bardzo teraz ładnie. <coughs> Za 463 teraz weszło ładnie. O, jest rikoszet, pięknie. O, kartofel, kartofel. Teraz, no ten czołg tak mi się wydaje, że dupy nie urywa, no nie urywa. Choć tutaj właśnie to obniżanie jest dosyć dobre, nie wiem czy nie 8 albo 10 stopni. Bo tutaj CDS-kiem tak właśnie tutaj fajnie się gra. Na obniżanie. Mamy tutaj lorka, ona go tam raz nie przebiła, z tego co mi się wydaje. <clears throat> Wylosowało tak, no w miarę porówno, no może ta drużyna kolegi jest trochę lepsza, ale tak trochę jest kilka zastrzeżeń co do rozstawienia teamu, bo tak się dziwnie trochę rozstawił. Centuriony powinny być tutaj z kolegą, Batchat również. T10 powinna na Mordor pojechać, Grille, no dobrze, no stoi jak stoi. T62A w miarę dobrze. No nie jest źle, ale tak dziwnie się ustawili. Nie wiem, co tutaj kolega odpiernicza ciekawego. <coughs> Nie wiem. Ciężko powiedzieć. E5 tutaj teraz, no i niestety S51 zrobił robotę. No tu była możliwość strzału. Ale bokiem kolega wyjechał. Kurczę no. No i buła. Buła. Powoli tutaj team przeciwnika wykańcza tutaj ten Mordor. O, ładny rikoszet. O, ten dźwięk wystrzelonego działa z Jadzi jest niesamowity. O, teraz to będzie ciężko przebić wieżę. 110. Znaczy T110. T10. No i cóż, no tak troszkę, no ciężko na tym Mordorze jest, nie ma, nie ulega to wątpliwości żadnej. O, ładne wykończenie Jadzi. Ale tu już się interesuje nim. E50M jak w niego wjedzie, to nie ma co zbierać. Ale nie trafił, kolega też nie trafił. No tak dziwnie to wszystko wygląda. Ale to wszystko przez team, który pojechał lewą stroną. Totalnie. Tymi górkami zamiast tutaj pomyśleć trochę. Tutaj pojechać, skoro tu jest większość czołgów, tak. Oni tam spuszują, no ale zanim to nastąpi, to trochę minie czasu. Mam tego AMX-a, który zapomniał o naszym koledze. <clears throat> No i teraz oberwał bułę. Bułę, bułę. Ale czy kolega go rozwali? No ma osłoniętego od E50. Ma osłonę. Ale nie, w sumie ładnie. Pięknie, dobrze. Ale Lora jest, Lora. Lora może go wydoić spokojnie. A chyba że przeładowuje teraz, ja nie wiem co tu się dzieje. No, sytuacja jest podbramkowa, ale jeszcze kolega coś tu może zrobić. Wow! Jak ten bacza to rozwalił, ty? Przecież on jest na drugim połowie mapy. Nie czaję, ty. Autentycznie nie czaję tego strzału Batchata. Lol. Co? A, w gąskę. Lol.
I baczat. Uuu, no to pozamiatane. Pozamiatane już. Wow! Jednak nie. Jak amo... Co kurde! Ten baczat chyba nie miał Nie, czekaj. Co tu się stało? Wow, no nieźle, to teraz jakaś masakra. Co tu się stało w ogóle? Nie mam pojęcia, ale kolega ma już 4 fragi i 4600 uszkodzeń, także no jest fajnie. Teraz na pewno zejdzie. Bajka. Powoli kończą się apeczki. Zostało tylko 6. Na ten moment. Jeszcze jeden frag i będzie specjalista. Nawet może się tutaj w sumie Radley Walter załączyć, aczkolwiek będzie ciężko. Ach, S50 teraz zginął. Szkoda. Szkoda. <laughs> A. No nie, to teraz to liczymy tylko na specjalistę. Zobaczymy. Bokiem i na gąskę. I z podpałą! Piękny frak, <laughs> nie ma co. Ładna podpała, gościu nie miał naprawiarki. No i cóż, no to byłoby na tyle, jeśli chodzi o bitewkę. No dosyć ciekawie to wszystko wyglądało. Chociaż trochę dziwnie moim zdaniem tak to przebiegała ta bitwa. Nie najgorzej, ale tak dziwnie. No ale to resztę dowiemy się już z wyniczku dokładniej. Wtedy będziemy mogli coś zobaczyć odnośnie tego czołgu. No i jak widzimy, wieża jednak ten kibel Dinga, ogólnie wieża Dinga, opuszczanie dobre. Kadłub tak średnio wpuszcza dosyć często chyba. No i cóż, wszystkiego dowiemy się już z wyniczku. A oto i wyniczek bossmana.pl z klanu Win. No i co my tu mamy? Oczywiście mamy masterkę, specjalistę, duży kaliber. Kolega zarobił prawie 90 tysięcy oraz otrzymał 1927 expa, parę śmieciowych medali za ammo, rozwalenie amunicji, podpalenie i tam parę innych rzeczy. No i mamy tutaj prawie 5,5 tysiąca uszkodzeń, 6 fragów, podstawowe expa 1285. No tak w miarę możliwości nie jest źle. Kolega z premium tutaj otrzymał 42 tysiące na czysto. No ze strzałami było tak średnio, dużo kalafiorów, także pomijmy ten temat. No, zablokowane przez pancerz 1000, także no też tak w sumie nie za dużo, ale <clears throat> może być. No w sumie tak teraz patrząc, że kolega wyspotował aż 2600, to tak trochę Fajnie. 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 No bitwa też jakaś krótka, 6 minut 40 sekund, także w miarę szybko to się wszystko pokończyło. No i kolega ze wszystkimi bonusami, tymi różnymi rzeczami otrzymał 1928 expa. No i cóż, tak to wyglądała ta bitewka. No tak moim zdaniem był to trochę dziwny przebieg, ale udało się to wygrać. Było nawet ciężko w niektórych sytuacjach, ale kolega tutaj ładnie zareagował. No i cóż, to byłoby na tyle. Jeśli spodobała wam się ta bitwa, nie zapomnijcie zostawić lajka, za którego bardzo dziękuję, ponieważ daje mi to chęć do kolejnych nagrań, motywuje mnie, choć teraz trochę z tym ciężko, ale po prostu fajnie jest, że doceniacie to, co robię. No i cóż, życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia, cześć!